No, pogadaj sobie jeszcze. No dobra, przyjemnie to już było. Schowaj ten telefon i jedź, a nie, się gapisz. Jak widzicie, mamy taką sobie pogodę, ale jest tak przyjemne powietrze, że aż musiałem wyjść. Poniedziałek, godzinę 11. Jedziemy wysłać paczkę najpierw, bo sprzedałem GoPro 7, która leżała mi w szufladzie już nie wiadomo ile czasu. Jeszcze dzisiaj facet przyjdzie po dziesiątkę i będę mógł sobie drugie Osmo Action kupić. Bo ja mam do wysłania też, to nie wiem, pan też zabierze?
Zabiorę, zabiorę. A w sumie to oglądam cię na YouTube.
A, spoko. 16 minut stąd? No nie, no co ty. 12. Galeria Kazimierz, nie. No ale to jest właśnie zasługa deszczu, nie? Można sobie przebierać w tych zleceniach. Albo i nie można. Dziwne, nie zadzwoniło mi, jak miałem telefon w kieszeni. Dobra, mamy McDonald's? To był? Tak, McDonald's. Raczej nic z bliższym dojazdem nie będę tutaj miał. No ale no już naprawdę nam się ładnie robi po tej zimie długiej, mimo tego deszczu. Co tu się kurwa odpierdala? Już na samym starcie jakieś dziwne manewry mi tu robią. Tam z tyłu w bagażniku jakaś twarz była, nie? A to manekin chyba. Tak w ostatniej chwili zauważyłem. No gdybym coś takiego w nocy zobaczył, to raczej bym musiał szukać pampersów do kupienia. No co to? Ja nie sądziłem, że to ma taki udźwig, że samochód może tu wjechać. Ale kurde zielono, nie? Aż przyjemnie się na to patrzy. Dobry, Uber AF. Dobra, dzięki. Daliowa? Co to jest za ulica? Co my tu mamy? Napoje. O, jeszcze ciepłe napoje, więc rewelacja. Mam nadzieję, że to się nie wleje, bo nie jeżdżę w tym plecaku dosyć często. Grupa BS. Computer service on the side of the building. Dobrze, dobrze. Bolt Food się tutaj reklamuje, że mnożnik 1.4, dużo dostępnych zamówień. Może sobie sprawdzimy, jak nie będę miał nic, ale na Uberze to wątpię. Schowaj ten telefon i jedź, a nie, się gapisz.
No i przestało padać. No dobra, nie przestało padać jednak. Aha, ubrałem tą kurtkę Ubera cieniutką, którą mi tam wysłali jeszcze chyba na początku roku na testy, a wtedy było mega, mega zimno na ubiór tej kurtki i stwierdziłem, że dzisiaj jest idealny dzień na ubranie jej, ale z drugiej strony zapomniałem, że ona może bardzo szybko przemoknąć i chyba już mi właśnie rękawy przemakają. W ogóle schowałem telefon do kieszeni, żeby nie był mokry, bo ciężko się potem obsługuje, mimo tego, że mam rysik. No ale mniej więcej póki co wiem, gdzie jechać. Znaczy zaraz moja wiedza się skończy za tym skrzyżowaniem, ale sobie potem wyciągnę i sprawdzę. Aha, ostatni ten mi teraz nie wskakuje. Za bardzo ostatnio podciągnąłem tę linkę chyba. Kurwa, źle pojechałem. Pierdolona linka. Miałem tam skręcić. No i se kurwa skręciłem. I teraz sobie podjeżdżaj pod tą górkę, nie? <laughs> Ja pierdzielę. O nie. Co ja zrobiłem najlepszego. Widzicie, a to wszystko przez lenistwo, nie? Bo zamiast sobie w wolnym czasie pójść wyregulować tą przerzutkę, no to nie! Po co? Przecież jest dobrze, nie? Kombosy na manetce trzeba klikać, ale jest dobrze. To samo z napompowaniem kół. Rower się ledwo toczy, bo ja się czuję, jakbym jechał na zwykłym rowerze, nie? Tyle od siebie muszę dawać. Ale to chyba możecie <laughs> słyszeć normalnie na filmach z tego roweru, a w porównaniu do tego drugiego. Z jednej strony to dobrze, no z drugiej nie. Mi to absolutnie nie przeszkadza teraz. Zacznie przeszkadzać, jak się zmęczę. Dobra, mniej więcej wiem. Tak jest. No pogadaj sobie jeszcze. Idzie świadomie po ścieżce i jeszcze ma wąty, nie? O, zielone. Czekaj, kurwa. Jak ja mam do chuja dojechać? O co chodzi z tym skrzyżowaniem tutaj? Dobra, mniej więcej wiem. A, tędy, dobra. Właśnie światełka sobie włączyłem, bo są dupowate warunki. Ja nie mam pojęcia, gdzie dalej. Dobra, mniej więcej wiem. A teraz tu. Nie skojarzyłem w ogóle okolicy, że to tutaj ma być. Nie jest tam? Jezu, mam nadzieję, że tam wszystko jest całe. Dzień dobry.
Dzień dobry. Do was?
Tak. Serwis komputerowy na pan Przemysław.
A, to na pewno pewnie któryś z chłopaków zamówił. To prawda.
A mógł pan nic nie mówić, byłby darmowy McDonald's, nie?
Co?
Mówię, mógł pan nic nie mówić, byłby darmowy McDonald's. <laughs>
Jak ktoś mówi, że pan zawiera?
No tak, no bo jednak wypadałoby, żeby to trafiło, nie? Do odpowiedniej osoby. <laughs> Dobra, dzięki, do widzenia. Aha, i mamy drugie zamówienie już. Byczek kebab.
Gdzieś tu powinno być. Zamknij mordę, kurwa, nie otwieraj mi się. A jak trzeba, to się nie otwiera, szmaciarz. Dobry, 9D Uber? Kurwa. Ja mam jeszcze drugie. Nie zauważyłem. B1, no. Dobra. Kurwa, klamka rozerwana jakaś. Ale leje. A i drugie zamówienie do szpitala jedzie. Tutaj na Nowosądecką musimy sobie wyjechać jakoś, tylko nie mam pojęcia jak. <laughs> Sporo tych kebabów mamy. Kurwa, kurwa telefon. Chuj, jak tu jeździć z nawigacją, żeby cię nie przełączało gówno zasrane. To jest ciekawe, nie? Bo wylądujemy tam, tak jak powiedziałem, mamy drugie zamówienie do szpitala, a ostatnio mieliśmy dostawę obok tego szpitala na Uberze. W filmie, co testowałem Energola, Buddy, i tam zamówienie nie wpadało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, skoro pada. Pokaż mi tą mapę, kurwa! Telefon. Ciekawe, zanim wyszedłem, to sprawdzałem pogodę. Miało tam przestać padać na parę godzin. No i chyba przestało padać na te godziny, w które nie wyszedłem. No, zamieniło się. No patrz, no i kurwa jebana będzie mi klikać, no. No nie machaj tą ręką, tylko trzeba było nie wjeżdżać na pasy. Ja pierniczę, jak leje, nie? No, nie no, aż tak źle to... Ale jest tak przyjemne powietrze, że aż musiałem wyjść. No dobra, przyjemnie to już było. Tyle wam powiem. Dobra, i to będzie gdzieś tutaj. Dobra, to będzie tam na dole. Aha, to wjechało kurwa na 10. Dobry, proszę bardzo.
Dzięki.
Dzięki, do widzenia, miłego. I teraz jedziemy do szpitala i będziemy się szlajać. Tak, Uniwersytecki Szpital Dziecięcy. Który? Bo ja nigdy nie wiem. Aha, tutaj, od tej strony wejścia. Mamy 3,5 kilometra. Masakra. Ja nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to będzie sobie tak delikatnie padać. A tu niespodzianka, kurde. Tylko nie jak wrócę do domu, to przestanie.
Pierdolałby babę. Świat aż wydarła na niego. Jak tak teraz jeżdżę, to aż mi się przypomina ten film, kurde, który zrobił chyba tam 600 czy 700 tysięcy wyświetleń pod tytułem Deszcz pieniędzy. Tego niestety chyba tak nie będę mógł nazwać, bo zarobki będą chyba katastrofalne w porównaniu do tego, z czym muszę się mierzyć. Już rękawiczki mam przemoczone, nie? Całkowicie. Mogę sobie ich użyć jako szmata do kibla. 12,5 kilometra mamy przejechane. Zajebiście tą hulajnogę postawił oczywiście. Nie mam pojęcia, gdzie to jest główne wejście. Chyba nie wiem, czy to tu, czy dalej. Uber pokazywał, że niby dalej, ale... Aha, tam, dobra. Czy jeszcze dalej. O, szpital, usługi pogrzebowe. Tak dziwnie trochę. Nie wiem, czy to jest na porządku dziennym, nigdy nie zwracałem uwagi. O, jest i wjazd, faktycznie jakiś. Nie mam pojęcia. Dobra, dzwonimy. To jest centralka jakby co.
Tak, słucham?
Dzień dobry, kurier Uber z tej strony. Ja tutaj wjechałem za szlabany i dalej nie wiem, gdzie mam jechać.
Zaszlabany tutaj od strony Marii Orbit, tak?
Od Marii. Tak, tak.
Dobrze, to ja za chwilkę tam podejdę. To proszę poczekać.
Dobra, okej, dobra, dzięki. Tutaj nawet nie ma gdzie stanąć na chodniku, bo kurde, zajebane wszystko jest. Muszę na ulicy stać. Co za altanka. Ale śmieszne. Po pracy libacje tam sobie robią? Lekarze, pielęgniarki? Tam jakaś pani biegnie. Podejdziemy. <laughs> Przeszedłbym, tylko nie ma jak. Dobry? Pani po to zamówienie? Niech pani złapie tą torbę od spodu, dam, żeby się nie rozerwała, nie? Dobra, dzięki bardzo. Do widzenia. Miłego dnia, do widzenia. Godzina czasu ledwo minęła w sumie. 38 na godzinę. No nie, za jazdę w taki deszcz na rowerze to za mało, myślę. No i brak zamówień. No to musimy się wrócić i to dosyć sporo. 6 km dojazdów. Ja nie wiem, czy te 6 km dojazdów to jest dobry pomysł. Nie, ja chyba zrezygnuję z tego i poczekam na coś innego. No się uspokoiło z tym deszczem, więc możliwe, że się uspokoi też z zamówieniami. McDonald's. Poczekam jeszcze.
Tutaj podwójne, ale dalej czekamy. Jak do rozwidlenia z Kamieńskiego nic nie wpadnie, no to jadę w stronę Bonarki. W sensie nie wpadnie coś bliżej, o. Ale kurde, zmokłem, nie? Wyśmienicie. No nie o to mi chodziło, kurde bele, no. Nie, nie, nie. Zamiast krótsze, to to mi dłuższe daje. Nie dogadamy się, widzę. A Bolt milczy, nie? No i patrzę, dalej ten McDonald's wpada. No dobra. To jak nie ma nic innego, to weźmiemy to, co jest. Ale widzicie, jaki jestem niekonsekwentny w swoich słowach? Powiedziałem, że jak dojadę do skrzyżowania i nie dojechałem nawet. No ale już je widzę. No to nie wiem, czy się liczy, czy nie. <laughs> Wczoraj w ogóle zamówiłem sobie jedzenie z Ubera do domu i dzwoni do mnie, kurwa, kurier w cudzysłowie i się mnie pyta przez telefon, jaki jest adres dostawy, nie? Ja przez takie 10 sekund, kurde, o chuj ci chodzi, człowieku. Ale dopiero potem skoro się pokapowałem, że on chce sobie sprawdzić, czy do drugiego zamówienia mu pasuje to moje zamówienie, ale utrudniłem mu to i powiedziałem, że... To znaczy w ogóle, no, wiedziałem, że on to odrzuci, ale powiedziałem mu, że jak odbierze zamówienie, to będzie znał adres, nie? I się rozłączył, kurwa. On powiedział, że aha, to do widzenia. <laughs> Oczywiście to zamówienie przywiózł mi ktoś inny ostatecznie, nie? Szkoda, że za ten dojazd nikt mi nie zapłaci. Największa bolączka Ubera chyba, nie? Oczywiście zaraz po tej z widocznością adresów. A, no i na Bolcie przepadło mi zamówienie, bo nie dostałem powiadomienia. Kurwa, naprawcie tą aplikację z pierdoloną, nie? To jest dramat. Minimalizujesz aplikację i nie dzwonią zamówienia. No ja pierdolę. <laughs> Jednak te hamulce to czasami się przydają. Dobry? 5-4 Uber. 5-4? Tak. Ale ciepło tutaj. Zajebiście, nie? Przyjeżdża sobie jakiś randomowy typ, dostaje od razu zamówienie. Ja byłem pierwszy i nie dostaję, nie? A co mam w zamówieniu? Chicken box. 5-4! No jaki jest sens mówienia tego numeru? Mógłby mi odpowiedzieć, że nie wiem, chuj mnie to interesuje, jaki masz numer, bo nie ja się tym zajmuję, nie? A nie mówi, okej, okej, ja myślę, że przekazał dalej, żeby to zrobili. Nie wiem, nonsens. Dobra, dzięki. Coś tak czułem, że tak będzie. Nie, no chodzi mi o to, że coś tak czułem, że wezmę ten długi dojazd i będzie zamówienie na kilometr albo dwa. No w sumie na logikę z poziomu czasu dostawy, nie? Jak się kurierowi daje długi dojazd, no to żeby szybko dojechał do klienta. A jak jest blisko restauracji, no to żeby miał dalszy kurs do klienta.
To nie ja. <laughs> To nie ja. No nie, nie zdążę. W sumie nie wiem, co jest gorsze, czy jeżdżenie w takim ciągłym deszczu, jak pada cały czas, czy właśnie tak jak teraz, jak już przestanie padać i jesteście cali mokrzy i zimno odczuwa się tak z 5 razy bardziej. <laughs> O! A ten co robi na tej ulicy? Ja pierdolę, no. Nie róbcie kurwa takich rzeczy! Nie wiem, czy widzieliście. Konopnickiej, dobra. Chłop jedzie tutaj taką ulicą. Dlaczego? Jak jest ciąg pieszo-rowerowy tutaj. Zazwyczaj pusty. Który to był jeden? A chyba ten tutaj, nie? Z lewej. No, DPD na rowerze. <laughs> No i co ja z tym rowerem zrobić? Dzień dobry. Tak, i będę potrzebował PIN. Do widzenia. O, winda mi nie zjechała. Niemożliwe. Niemożliwe. Dobra, mamy dwie kawy z Urban Coffee do zabrania. <laughs> Bez ryzyka nie ma życia. <laughs> Same kawy. Tylko dwie kawki. A co tam? A weźmiemy. Ja muszę też mieć na uwadze to, że mi się telefon zaraz rozładuje. W sensie nie takie zaraz, ale no mam 20 parę procent. A nie mogę podłączyć kabla, bo jest gniazdo mokre. A ładowarki indukcyjnej tutaj nie mam. Żeby nie jechać tak jak przyjechaliśmy, to żeby tutaj pojechać.
Przepraszam.
A nic się nie dzieje, spokojnie. Pani się wystraszyła moich hamulców. Won mi z nogi, kurwa! <laughs> Patrzcie, przecież to wygląda jak jakaś dżungla. Pięknie. Naprawdę pięknie, nie? Jeszcze po deszczu tak. Widzicie, to jeszcze ten konar tam taki. Ja pierniczę. Aż chyba zdjęcie sobie zrobię. Może tak, jeszcze zoomujemy sobie na ten konar. I wrzucimy sobie na Instagramka. A co? Miało być szybciej, ale nie będzie, bo sobie wolałem zdjęcia porobić. No i chuj. Co ty kurwa z tym traktorem?
Kurwa jest!
Nie żeby coś, ale on nie powinien czasem drogą jechać normalnie, bo ja nie widzę żadnego powodu, dla którego by miał jechać tędy. A! Sorki. <laughs> Sorry. Nie, ale wstyd. Gość się tam pewnie wkurwił, nie? Jeden i drugi. Nie? Uczeń jak i instruktor. Jedzie sobie taki pajac, kurwa, zielony i nie pokaże nawet, gdzie skręca, a on się zatrzymuje, żeby puścić. I się okazuje, że on skręca tutaj, nie? No nieładnie z mojej strony, przepraszam. 6-0 Uber? Ciekawe, czy to ciepło, jak to leżało tyle czasu. Się dogadali. Te kawy będą ciepłe jak cholera, nie? Jak jeszcze jedzenie można sobie rozgrzać tak te kawy? Nie wiem. Ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek... Nie no, zamówiłem kawę na dowóz, ale to tylko na przykład przy okazji McDonalda, nie? Jak się wybiera napój do Two for You na przykład, no to wtedy wybrałem sobie na przykład kawę. Ale tak ogólnie, żeby tak o z dupy po prostu kawę zamówić, no to nie, nigdy. Możecie dać znać, czy wy zamawiacie, ale bardzo dużo ludzi w komentarzach pisze, że też się dziwią, kto zamawia kawę na dowóz. Tak typowo, nie? Nie mam pojęcia, gdzie to kurwa się idzie. Dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Dostarcz 3 więcej po 8 zł więcej. Ja pierdolę. 25 zł na godzinę. No to niezła stawka. Jak na jazdę w deszczu to chujowo. Dobra, ja nie mam baterii w telefonie, wracam do domu.